Hej, ja jestem Biegun, a dzisiaj sobie zagramy w taką podróbę Brawl Stars, czyli Null's Brawl Stars. I okej, najpierw trzeba wpisać swój nick, więc oczywiście wpisujemy Biegun. Okej. Oczywiście mamy, to jest takie, no, podróba Brawl Stars, gdzie mamy milion gemów, nowy karnet, przykład mamy tutaj i na przykład star dropy. O, jak ja grałem jeszcze, to te skrzynki były za darmo. I stardropy też, what? Dobra, nieważne. Może odbierzmy sobie karnet. Zadymiarski plus. Spoko. Dobra, pierwszy stardrop rzadki, może coś być. Niestety nie. O, może? Ajajaj, kredytów na razie na Colta nie. Bo może spróbujmy coś z tych stardropów trafić, więc. Ajajajajaj. Kurde, no gdzie jest jakiś Barley? Rosa. O, proszę. No nie. No halo, dobra, odbierzmy to sobie gemy. Kolejny star drop. Nie, dlaczego kredyty? Star drop, epicki, proszę, proszę. Nie. Jezu, co ja zrobiłem? Nie. Mam pierwszego zadania. O nie, dobra. Jeszcze nie mamy Colta, więc na razie dalej mamy jednego zadymiarza. Okej. Sprawdzimy później, co mi może dropnie z tego legendarnego stardropa, no bo na samym końcu jest legendarny stardrop. On będzie oczywiście darmowy dla każdego. Okej, ikona gracza. Spokojnie, dlaczego dostałem 10 monet? I stardrop, kurde no. O nie, będzie Colt. Nie. Dlaczego? Też mam trochę zatkany katar, więc dzisiaj będzie tak słabo gadał, bo jestem chory. Ajajajajaj. No kurde. Okej, taka emotka spoko. No ale są trzy bardzo rzadki, no.
Co jest? Chyba dropnąłem jakiegoś skina. Co jest? Tak! Ej, to był jakiś dziwny błąd. Że jak przed kliknięciem. Okej. Jeszcze przed kliknięciem tego już był, że do Brocka. O nie. O nie, dobra, jeszcze nie. Okej, stary, proszę niech 10 kredytów. Dobra. Uff. To było 10 kredytów. O człowieku. No i teraz decydujące pytanie. Czy bierzemy Larry i Larwiego i jakichś innych jeszcze zadymiarzy? O Boże. Czy na przykład 1000 kredytów? Dobra, to zostawimy sobie na później. Na razie otwórzmy te wszystkie stardropy. No nie powiem, chciałbym coś z nich dropnąć. Więc widzimy się, jak może będę mieć jakiegoś lepszego stardropa niż bardzo rzadkie lub rzadkie. Moi drodzy, właśnie trafiłem 100 kredytów z rzadkiego stardropa. No i niestety to jest odblokowany nowy zadymiarz Brock. Dobra, więc do dzieła klikamy. Mamy bardzo rzadkiego Rico. Spoko, Rico jest. O, dobra, uwaga, uwaga i emotka do Brocka. Ej, dlaczego? Ej, WTF, dlaczego był rzadki? O Jezu. Dlaczego był? Dobra, teraz podbierałem te kredyty.
Się bo samochód jak.